Znalazłem taktykę, pro taktyka, jak przejąć C. Co trzeba zrobić, to przejąć. To jest oczywiste. Jedno przejmowanie później.
Nie.
Przechodzisz tutaj. Wskakujesz do takiej dziury. No i się chowasz. Kucasz.
Aha.
I to jest cała taktyka. Już tu są i nawet jeśli wszystkich zabiją, to nie mogą przejąć, ponieważ ja tu jestem.
Nie, proszę nie.
Oni do mnie strzelają, zabili mnie. Taktyka nie zawsze działa, jak ktoś kuma, że co to jest mapa. Ale najczęściej to gracze nie wiedzą, co robią.
To jest mini mapa.
Zmieni mapa, no faktycznie.
Aha.
Ale najczęściej to gracze nie wiedzą, co się w ogóle dzieje wokół nich. Babcia by mogła spaść ze schodów, a oni...
Aha, tam jest ziomal.
Co się dzieje? O, wygraliśmy znowu, więc nie będziemy pokazać, jej.
O, zrobimy równo 100. Let's go.
Kurka wodna. Pedofil mnie zabił, no.
Ile razy zginąłeś? Ja tylko 80, 28.
38.
<laughs>
Krzysiek wygrał BF1. A nasz team nie wie, co robi i nawet nie wsiada do Battle Busa, no wsiadajcie do Battle Busa, lecimy na...
Battle Busa.
Like and subscribe.